Jest piękny, słoneczny poranek. Tata świnka taki zagna. Ojej.
Dziki w łóżku. Taty świnki. Podaj do mnie.
Dzisiaj są urodziny tatusia świnki. Tata świnka musi iść do domu. Pani królik.
Chciałabym, żebyś nie szedł do dziki w swoje urodziny.
Postaram się wrócić, ale nie wrócicie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Gdy tata jest rozgrzany, chcę, żeby wylizać jego jajka, a ja tego nigdy nie próbowałam.
Trzeba dużo ćwiczyć.
Później.
A więc moje jaja i dzwonek czekają.
To doskonały pomysł. Dzięki mnie poczujesz się lepiej. O tak!
Co się dzieje, mamo świnko? Dla mnie to brzmiało jak nie. Czy pacjent może mieć gościa? Ojej!
Tata świnka też chce, ale najbardziej lubi zabawę z Peppą.
Najpierw zrobimy tatusiowi nowy tort urodzinowy. Weźmiemy masło, jeszcze olej do silnika. Potem dodamy jajek i najważniejsze ze wszystkiego czekolada.
Wow.
Tata świnka uwielbia to ciasto czekoladowe.
Teraz włożymy je do piekarnika. <laughs> Już.
Mamusiu, mogę wylizać łyżkę?
Tak. Może chcesz wylizać brudną potkę w gabinecie taty?
<laughs> Oj, to jest obrzydliwe.
To jest biuro, gdzie pracuje tatuś świnka.
Halo, mówi tata świnka.
Odczep się ode mnie, bo jak nie, to przyjadę, a wtedy będziesz miał biedę.
Postaram się.
No? Dobra, nara. Spierdalaj.
Pa, pa.
Wszystkiego najlepszego, tato świnko.
<laughs> Dziękuję.
Ciii, George, pamiętaj, to jest sekret.
Jej. <laughs> Potrzebuję trochę więcej. Fantastyczne.
Wszystkiego
najlepszego, tatusiu.
<laughs> Kuję wam w dupę.